Cześć, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Warcraft trzy Reign of Chaos. Niszczymy tutaj bazę, jesteśmy dalej w siódmym rozdziale e, kampanii nieumarłych. Dosyć ciężko tu jest, muszę przyznać. O, nekromanta mi wpadł. Co my robić? Wy zabijać.
To mi się bardziej podoba.
Dajemy sobie tutaj w miarę radę z tą niebieską bazą tutaj, ale było ciężko się tu wbić, było dosyć ciężko. To muszę przyznać. Dobra, jest budynek. Tu mi się animacja zbugowała tworzenia tego. Ale wy nie niszczcie tu, tylko niszczcie tą fortecę. Zabijajcie tego chłopa. Bardzo ładnie. W imię króla Lisza. W imię króla Lisza zniszczcie to. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Teraz tak. Tam będę potrzebował plugastwa, żeby się wbić. Dużo. Dużo, naprawdę. Najlepiej byłoby mieć lodowe żmije. Tu jest już Antonidas na poziomie dziesiątym. On bardzo szybko w sumie zabije Antonidasa. Po prostu się do niego tam przepcham i go zabiję. Ignorując te wojska, które tam będą po drodze, wiecie? Tak spróbujemy zrobić sobie. I zobaczymy, jak to wyjdzie. <clears throat> Tutaj zniszczcie ten zamek. Bardzo ładnie. No i resztę budynków też tam sobie możecie zniszczyć. I don't care. Kolejne wojska, to może dwa żmije sobie wyślemy. Hop. Bardzo się przydadzą żmije. Wysłuchać i służyć. Nie. Ja jeść mózgi.
Co znowu? Ostrze mrozu jest głodne.
Napierdzielajcie tutaj te farmy sobie. W międzyczasie zdrowie się odnowi tym jednostkom, no nie? Arthas tu bardzo ładnie napierdziela. Przede wszystkim Arthas jest fajny, bo leczy. To jest najlepszy jego spell zdecydowanie. Ta wstęga śmierci. Chociaż aura też jest bardzo spoko. Licz to jest w ogóle masakra z tą nową. Tarcza jest całkiem ok, ale za szybko manę żre. Wolę się skupić na tym, żeby Arthas leczył. No i mroczny rytuał tam w ostateczności jeszcze z niego nie korzystałem. Śmierci rozkład jest dobry, ale raczej do niszczenia budynków, tak myślę.
Co znowu?
No i tu jeszcze jeden budynek. Mianowicie kuźnia, przyszły plugastwa. My już nie czekać. Zaraz żmije powinny zacząć lecieć. O, tak jest. Przylecą i sobie wyruszymy. I Antonidasie, szykuj się na śmierć. A co ty tu robisz, akolito? Wracaj do kopalni.
Co znowu?
Go back to kitchen. Tu mamy plugastwa.
Tak sobie myślę, że w istocie los pokierował tym.
Tak sobie myślę, że... O, lecą żmijki.
Do usług.
Mów, głupcze.
Tak sobie myślę, że
Dobra. I taką armią sobie polecimy tam dalej. Z siedemdziesiąt trzy, zastąp, tak jest.
Co znowu?
Tu już jest bariera.
To mi się bardziej podoba.
O.
Ostrze mrozu jest głodne.
wzywałeś?
<clears throat> Druga grupa gdzieś tutaj.
Uważaj!
To jest jakaś klatka, man. Polecę Kel'Thuzadem i Arthasem tam.
Ostrze mrozu jest głodne.
Powinni dać sobie radę.
Mów, głupcze.
No a jakby tylko Kel'Thuzad mógłby się przepchać.
Mm, to brzmi logicznie. Los pokierował tym wyborem.
Co znowu?
Płoń!
Mów, głupcze.
Zadrżyj w obliczu plagi. Zabij tą czarodziejkę.
Tak, natychmiast.
I zaraz się weźmiecie za te klatki.
Imię króla Lisza. Los pokierował tym wyborem.
Dobra. Teraz szybko. No dawaj, dawaj, rozwalać to, żeby mieć te stwory tutaj do ataku kolejne. Ty sobie coś tam zeżresz, ghula jakiegoś, który i tak by zginął.
Ostrze mrozu jest głodne.
W ten sposób, dobra.
Co znowu?
Co my tu mamy? Co to są? A! To mi się podoba.
Coś nie tak?
Życie mi spada, ale dość powoli na szczęście.
Uważaj!
Ła, jakieś pająki.
Ach, nareszcie.
No, te pająki sobie mogą tu zostać.
Ostrze mrozu jest głodne.
To będzie tak, teraz grup, trzeba ich podzielić. To będzie ta, to, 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 to.
Do usług.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
To jest grupa, która leci zabić Antonidasa. To będzie grupa pierwsza, natomiast plugastwa, te pająki, to niech będzie sobie grupa druga. No i to, to, to tam zapychacze, niech będzie sobie grupa trzecia.
Co znowu?
Tak, grupa druga przodem, grupa pierwsza za nimi zabić Antonidasa. Grupa trzecia tam niech gdzieś się błąka. Z siedemdziesiąt cztery i do ataku. Co my robić? Wyjść, dobrze.
Uważaj! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Jazda.
Co znowu? To mi się bardziej podoba.
Zniszczcie te skrzynie, no. Głupie, niemyślące pająki.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Co wy robicie? Boże.
Mów, głupcze.
Dobra, do Antonidasa, do Antonidasa, to jest fontanna zdrowia.
Nie będzie mi rozkazywał.
Wow, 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 te helikoptery. Wow, god fucking damn it, jazda na niego.
To mi się bardziej podoba.
Mm, to brzmi logicznie.
Dawać go, dawać go, dawać go, dawać go, dawać go. Nie przeżyjesz tego, gościu. Nie przeżyjesz! Nie przeżyjesz! Jest! Wygrana.
Co znowu?
Wzywałeś?
Dziękuję.
Sam twój widok, Arthasie, przeszywa mnie bólem.
Zaraz cię przeszyję bólem.
Chętnie ulżę twym cierpieniom, starcze. Mówiłem ci, że wasza magia mnie nie powstrzyma.
Jep. I po Antonidasie.
Oto księga zaklęć, Liszu. Bierz ją i wynośmy się stąd, zanim czarodzieje przypuszczą ostatni atak.
Słusznie. O świcie zacznę przywoływać lorda Archimonda.
No i dobra. <clears throat> Zwycięstwo, kontynuuj. pięćdziesiąt trzy minuty aż to zajęło. Rozdział ósmy. Pod płonącym niebem. Godzinę później na wzgórzu wznoszącym się nad Dalaranem. Tu będzie ogień w tej misji. Tu będzie hardcore.
Krąg mocy przygotowany wedle twych instrukcji, Liszu. Jesteś gotów zacząć przywoływanie?
Prawie. Przeglądałem księgę Medivha. Ten człowiek miał niebywałą wiedzę na temat demonów, a moc większą niż ktokolwiek podejrzewał.
A jednak zbyt małą, by uniknąć śmierci. Starczy powiedzieć, że on rozpoczął dzieło, a my je skończymy. I to dziś czas zacząć przywoływanie.
No to Lisz zaczyna. My musimy go chronić tutaj bodajże przez czterdzieści pięć minut. Przez trzydzieści, dobra. Czyli dwa odcinki, dobra. A, dobra. Kel'Thuzad musi przetrwać przez trzydzieści minut. Jazda. Jazda.
Oddam życie za mnie rozkazem.
Tak, tutaj od razu budujemy sobie tak, zikuraty tu.
Życzenie jest dla mnie rozkazem. Ja
Zikuraty tu.
Gdzie mam przelać
Zikuraty tu. Wow, na tamten już nie mam ten. E, dlaczego? Już wam mówię, to będzie podstawa mojej obrony w ogóle. Na zikuratach.
Lordzie Arthasie, nasi zwiadowcy znaleźli skrzynię goblińskich min.
Tu jest jakaś misja dodatkowa? Jest jakaś.
Świetnie. Zrobimy z nich dobry użytek.
Chyba żeby te miny wziąć.
Mi się bardziej podoba.
Odłóż te rękawice. I te buty.
Nareszcie.
Polecisz tu po miny.
Mi się bardziej podoba.
Ta, ten cień tutaj znalazł. Dobra, to sobie będę miał pod... Oj, tu już idzie atak. Dobra, to wy tutaj do obrony oczywiście. Oczywiście. Broń, broń to. No chodźcie, tutaj się bijcie.
Musicie strzec Kel'Thuzada. Nic ani nikt nie może przerwać rytuału przywoływania.
Zostawcie mi tego nekromantę. Lol. Lul. Czy naprawdę nic nie wydobywa drewna? Nie wydobywa. O Boże. O, ten nekromanta umiera. Umarł. No dobra, bez tutaj obronimy. Potrzebuję... Co potrzebuję? Dobra. Potrzebuję drewna.
Mów, głupcze.
Dobra, mam te miny.
Ostrze mrozu jest głodne. A nareszcie.
Co? Bujać się. Dobra, arthas ich tu zabije. No to za trzeba zacząć oczywiście ulepszyć te wieże duchów. Z podstawa czegokolwiek.
Oddam życie za Ner'zhul.
Ty tu naprawiaj. Te bys tu wrócą.
Uważaj, to mi się bardziej podoba.
Już zabijesz ich? Jeszcze nie, to się nie pierdziel.
Ostrze mrozu jest głodne.
Tylko ich zabij. Odłóż to, Artasik.
Nareszcie.
Weź te miny. Zobacz, co tu jest.
Ostrze mrozu jest głodne.
Nie ma tu nic. Nie, to jest laboratorium goblinów. Można sobie zobaczyć, że tu jest wieża. No nie? I stracić głupio kasę. Dobra. Leć tam, porozstawiać te miny wokół Kel'Thuzada. <clears throat> To sobie ulepszymy. Hop. O, no jedną minę starczy drewna. Podnieście drewno. Gdzie mi nie starczy? Tu. Leci atak tutaj. Dokonaj wyboru.
Niewierni przełamali naszą obronę.
O, tu jest czołg. Ty, naprawiaj to. Może zdążą to zniszczyć. Zanim to coś zniszczy mi zikurat. No, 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 no. Jest. Dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, teraz tu zaczynamy modernizować sobie. O, bardzo ładnie. Dobra, cofnijcie za te tutaj wieżyczki.
Co to?
Arthas jest tu, dobra, to teraz tak. Na numerycznej tym sobie zarządzam. Co? A, to w ten sposób rozstawia te miny, dobra.
To mi się bardziej podoba.
Ostrze mrozu jest głodne.
No rozstaw to tu, no człowieku.
Ach, nareszcie.
Dobra, no nie człowieku, wiem, że nie człowieku.
Mów, głupcze.
Rety.
To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie. To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie.
Modernizacja zakończona.
I tu. A tu nie, co ja narobiłem?
Przełamali naszą obronę.
Tu nie będą szli, oj. A stop, moment, bo tu ważniejsze jest, że biec trzeba tu wysłać. Mają już siatkę? Nie mają, może zdążę im zbadać.
Oddam życie za Ner'zhul.
Trzeba było od razu o tym pomyśleć.
Uważaj!
A te miny rozstaw, no tu jeszcze jedną może być.
To mi się bardziej podoba.
Boże, Arthasie, Arthasie.
Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Zacznij ty się ruszać, dobra.
Ach, nareszcie.
Zgarnij teraz to. I te artefakty stamtąd.
To mi się bardziej podoba.
<clears throat> Dobra, tutaj obronione. Mm, tu są ulepszone też już wieże.
Badania zakończone.
No to teraz wystarczy latać tylko i niszczyć te czołgi parowe, nie? I ewentualnych kanonierów. I to jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o obronę w tej misji.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ostrze mrozu jest głodne.
O, biesów sobie tutaj dorobimy jeden, dwa. Jakichś nekromantów.
Uważaj!
Jest właściwie tyle.
Ach, nareszcie.
Wystarczy mieć teraz tą grupę uderzeniową w pogotowiu, nie?
Co znowu?
O, to jest kopalnia jakaś.
Mów, głupcze!
Ciekawe.
Pragnę jedynie słów.
Gniew Legionu rozpala niebiosa. Bariery między światami słabną.
I to chyba coś przyzwą na pomoc.
Legion przysłał nam na pomoc ogary piekieł.
Tak.
Bestie są na twe rozkazy, rycerzu śmierci.
One są w stanie wyssać manę. O, o!
Ach, nareszcie.
To jest dużo tego. Chodźcie, chodźcie tutaj pod te wieżyczki.
To mi się bardziej podoba.
Chodźcie, was tu wciągnę.
Ostrze mrozu jest głodne.
No, teraz możemy się bić, nie? <clears throat> Tutaj giniecie. Taka smutna wiadomość dla was. Ludziki. Spalenie many. No to możesz tych sobie zabijać na przykład.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Bo tych strzelców to nie strzelą, nie? Bo oni many nie mają. To jest trochę głupie. Ale mimo wszystko jednostka jest bardzo dobra.
Ostrze mrozu jest głodne.
I dosyć mocna.
Te życzenie jest dla mnie rozkazem.
Hmm. Dobra. Teraz tak. Teraz tak. Są ci nekromanci? Są. Ulepszymy ich sobie.
Wola cienia?
I sobie ich tu dołączymy.
Potępieni czekają.
Potępieni czekają oczywiście. To jest ta kopalnia, także akolita.
Większy słów.
Proszę cię bardzo, kopalnię złota mi tu nawiedź. Bardzo ładnie.
Te życzenie jest dla mnie rozkazem.
I jeszcze czterech tam wyszkól nekromantów.
Zostaliśmy zaatakowani!
Tam jest atak.
Mów, głupcze!
Ło, ło, ło.
Pragnę czego pragnę jedynie słów.
Brońcie tutaj, brońcie tutaj. Nie można pozwolić, by te zikuraty padły, nie? Wieże duchów dokładniej. To są. Oby to miało sens, dokładnie, dokładnie. Później na sam koniec okampimy tego Kel'Thuzada tutaj, żeby nikt nie mógł się przedrzeć i tyle. No i oczywiście będziemy często save'y robić, żeby dużo czasu nie marnować. O, no tak.
Co znowu?
Kolejny atak.
Gdzie mam przelać?
Wymierzony oczywiście w wieżyczki. Ale nic z tego.
Nareszcie.
Ło, nekromanta mi zginął.
Uważaj! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Uleczymy go sobie. Nice.
Uważaj! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Oj. Popsułem grupę, dobra.
Pragnę jedynie służyć.
W ten sposób. Tutaj mi już akolici idą. Jeszcze dwóch tam bodajże potrzebuję. Raz, dwa. Idzie trzeci? Nie idzie. Nie miałem aż na niego kasy. Nie idzie tu. Tak? Nie. Nie. Potrzebuję jeszcze trzech. Nie, potrzebuję...
Życie
Gdzie jest trzeci? A, tu stoi, ale ja ślepy jestem.
potępieni stają
Dobra. Jeszcze jeden. I fajnie, będziemy mieć tutaj dodatkowy dopływ złota.
Gdzie mam przelać swą krew?
Me życzenie jest dla mnie rozkazem.
Co znowu?
Ta grupa tutaj gotowa na rozkazy. Tam co jakiś czas będziemy dostawać co trzy cztery minuty te dodatkowe biesy. O, tutaj widzimy. Tym razem, razem z, tym razem przyszli z magiem.
Nie będzie mi rozkazywał.
Że będziemy próbowało niszczyć te budynki, ale mu oczywiście na to nie będziemy chcieli pozwolić. Szał na Arthasa poproszę bardzo ładnie. Tych biesów mu tu.
Co znowu? Uważaj!
Co oni tak mało walnęli tej czarodziejce?
Bardziej podoba.
Ona ma umrzeć.
Nareszcie.
Dobra, nie wyszło to najgorzej. Tam jeden nekromanta mi zginął.
Ostrze mrozu jest głodne.
To jest nic. No co najważniejsze, żadnego budynku nie straciłem, nie?
To mi się bardziej podoba.
To jest podstawa.
Gdzie mam przelać swą krew?
<clears throat> Te budynki tutaj ogarniać. Tu wyślę ze dwóch akolitów do naprawiania tego. O, tu już bardzo ładnie w kopalni mi pracują. Jezu, w kopalni mi pracują. Tak zabrzmiało, jakbym ich jak murzynów wykorzystywał.
Gdzie mam przelać swą?
Ale...
Mój los jest
To tutaj zikuraty dobudujemy. Trzeba się tu okampić, wiecie, że jak przyjdzie ten ostatni atak, żeby tutaj bardzo długo ich wytrzymało. No i na koniec tutaj wielka obrona, nie? Ostatnie tam pięć sześć minut. Dobra, zostało dwadzieścia minut. To następny odcinek będzie po prostu kapkę dłuższy. Sobie skończymy tą misję już, także póki co się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Warcraft trzy Reign of Chaos.